Dzień dobry, witam Was serdecznie w moim kolejnym filmiku, w którym pokażę Wam, jak zrobić kartkę, posiadając tylko zwykłe narzędzia typu linijka, ołówek, nożyczki, no i oczywiście klej i jeszcze taśma piankowa 3D, taka dystansowa. To w zasadzie wszystko, plus oczywiście papiery, które użyjemy i będziecie w stanie wykonać kartkę, żeby obdarować kogoś, zaskoczyć go własnoręcznie zrobioną kartką. Potrzebujemy, oprócz tych narzędzi, które przed chwilą pokazałam, kawałek papieru, w moim wypadku jest biały o strukturze lnu. Ten prostokąt ma wymiary 21 cm na 14,5. Po złożeniu otrzymujemy bazę naszej kartki o wysokości 14,5 cm, szeroka na 10,5 cm. Następny element, tutaj u mnie akurat takie serduszka, różowa w różowe serduszka, tak, taki kartonik. On ma wymiary 9 cm szerokość i wysokość mojej kartki bazowej, czyli 14,5 cm. I ostatni element to jest taki papier perłowy. Nie wiem, czy tutaj widać te wzory, ale jest perłowy. Z drugiej strony zwykły biały, ale to akurat nie ma dla nas znaczenia w tej chwili. Jest to pasek o szerokości 3,5 cm i również wysokości kartki bazowej, czyli w moim przypadku 14,5 cm. I jeszcze to, co zakupiłam w Pasmanterii, to taka taśma była z kwiatami, na metry się to kupuje. Tyle mi zostało, bo użyłam do jakichś tam innych prac i wykorzystam to właśnie tutaj do tej kartki. Możemy zaczynać. Bierzemy kartkę bazową i tą, która będzie pierwszą warstwą na naszej kartce. Ja postanowiłam, że moja kartka będzie zrobiona w ten sposób, że nie będę z każdej strony zachowywała marginesów, tylko właśnie będzie na długości taka sama jak kartka bazowa, a tylko marginesy zostaną po boku. I teraz tą pierwszą kartkę moglibyśmy już przykleić na dystansie. Dałoby to większy efekt trójwymiarowości. Ja jednak odejdę od tego, ponieważ akurat ten kartonik jest dość giętki i boję się, że albo musiałabym dać bardzo gęsto tą taśmę 3D, albo on mógłby się gdzieś tam wyginać, więc wolę jednak Zastosować tylko klej. Wezmę kartkę, klej. Nałożę klej na brzegach i potem trochę też na środku. Zwrócę uwagę na rogi, tak żeby one mi potem nie odstawały. Czyli najpierw sobie punktowo tutaj nałożę w rogach troszeczkę kleju, tak żeby się to chwyciło. I teraz tutaj nakładam wzdłuż brzegów. Pamiętajcie, nakładając klej, żeby nie dawać go zbyt blisko brzegu, ponieważ może Wam, a właśnie mi się udało dać za blisko, ponieważ może Wam się zdarzyć tak, że po prostu wycieknie Wam, jak sobie dokleicie do kartki. Myślę, że to już jest wystarczająco, powinno się trzymać. A właśnie, byłabym sobie do góry nogami przykleiła. No i teraz przyklejam. Proszę bardzo. Tutaj dociskam jeszcze brzegi. O, właśnie trochę wyszło kleju, żeby się wszystko dobrze trzymało. I teraz kolejny element. Ten element jest już zdecydowanie sztywniejszy, zresztą chcę już mieć teraz troszeczkę efektu trójwymiarowości. W związku z tym będę go mocowała na taśmie dystansowej. Przyklejam sobie od razu tutaj, żeby widzieć, ile potrzebuję. O, zaraz odetnę. Dobrze. Teraz papier zabezpieczający ściągam z drugiej strony taśmy. Proszę bardzo, jest. Akurat w przypadku tego papieru ma takie wzory, że nie ma znaczenia, jak ja go sobie przykleję, w którą stronę. Tutaj nie powinnam mieć żadnego problemu z tym, bo serduszka byłam w stanie przykleić do góry nogami, a tak czasami Mam, że sobie właśnie źle popatrzę i potem krzywo albo do góry nogami przykleję. Dobrze, tutaj już jest przyklejone. Mamy ten efekt, jak widzicie, trójwymiarowości, tak. O, proszę zobaczyć, tu jest uniesione. O, dobrze. No i teraz rozcinam sobie te moje kwiatki, ponieważ chcę je pojedynczo. Przymierzę sobie, ile będę potrzebowała takich kwiatków. No, jeszcze na pewno. Czy one mi się wydają w dwóch różnych kolorach? Nie, na wszelki wypadek to odłożę, a zostawię te. Może to tylko kwestia padania światła, ale nie wiem, jak wy to widzicie. Ja wolę jednak poprawić, żeby nie mieć tutaj efektów, których sobie nie zaplanowałam. No, myślę, że tyle będzie wystarczające. Tak, tutaj to mi wystarczy. Biorę teraz kartkę, na której będę te kwiatki smarowała klejem. Klej ten sam w zupełności wystarcza do tego, żeby kwiatki przykleić. Troszeczkę sobie tutaj rozciągnę ten klej, żeby go nie mieć poza kwiatkami.
Jak przykleję, bo nie chciałabym, żeby to wyciekło. Akurat na perłowym papierze, tak jak powiedziałam, albo i nie, klej robi się przejrzysty, ale na perłowym papierze mogłoby to być widać, więc wolę tego uniknąć. No i teraz pozostało mi tylko przykleić te moje kwiatki. Tutaj, ten tutaj i zostały jeszcze trzy. Tego sobie po środku przykleję, żeby wyznaczyć równe odstępy, tak jest mi łatwiej. Myślę, że może być tutaj. I ostatni kwiatek. Dobrze, kwiatki są przyklejone, ale tak patrzę teraz na tą kartkę. Myślę, że jednak czegoś mi tutaj brakuje i wiem, czego mi brakuje. Pozwólcie, że na momencik tutaj się ewakuuję.
To można wyciąć.
No zobaczymy. To wytniesz. Zakończymy na tym, czego mi brakuje, ewakuuję i tą przerwę wytniesz. Dobrze, już do Was wróciłam i tutaj przyniosłam sobie takie dżeciki samoprzylepne. No cóż, nie pokazałam Wam, ale tak to jest, że czasami w trakcie robienia przychodzi mi jeszcze coś do głowy. Ja sobie podkładam zwykle jakąś kartę, żeby, no staram się, ale jak widać tu jest pocięte, więc czasami jednak zapominam się, nie chcę sobie pociąć za bardzo tej maty. I ponieważ te dżeciki są naklejone na takim jednym pasku kleju, a ja nie chcę, żeby gdzieś tam mi się plątały te kawałki kleju, to sobie odcinam nożykiem do tapet, akurat mam taki duży. I przykleimy Te dżeciki jako środki naszych kwiatków, co troszkę ożywi naszą karteczkę. Powiem nawet, doda jej blasku w dosłownym tego słowa znaczeniu. Będzie bardziej strojna. Kolejny. Jeszcze jeden został. Ostatni już. No, myślę, że zdecydowanie lepiej wyglądają z tymi dżecikami jako środkami. Kartka z rodzaju skromnych, jak powiedziałam, ale myślę, że nie pozbawiona uroku. A co najważniejsze, jeśli zaczynacie dopiero swoją przygodę z kartkami, to będziecie mogli bez dużych inwestycji zrobić własnoręcznie kartkę. Dziękuję, do zobaczenia.